Żyć swoim własnym życiem, żyć, by zadawalać Boga, a nie być manipulowanymi i kontrolowanymi przez przeszłość lub przez ludzi z naszej przeszłości.
Life, live to please God and not be manipulated and controlled by the past or the people from our past.
Ojcze, dziękujemy Ci dziś za bardzo ważne słowo.
Father, we thank you for the word tonight. I think a very important word. It's time to face issues in our life and stop running from them.
Czas zmierzyć się z problemami i przestać przed nimi uciekać.
And we know that that's your will.
Wiemy, że taka jest Twoja wola.
You want us to deal with things. You don't want us to be afraid of things and hiding from them.
Chcesz, żebyśmy rozwiązywali problemy, nie chcesz, żebyśmy się ich bali i chowali przed nimi.
You don't want us to run away. You want us to face things and go through.
Nie chcesz, żebyśmy uciekali, lecz żebyśmy się z nimi zmierzyli.
So I pray that you'll put different things on people's hearts tonight that they need to deal with, and that you will do a work here tonight that only you can do.
Modlę się, żebyś położył dziś nam na sercu potrzebę zmierzenia się z problemami. I to, że tylko Ty możesz nam w tym pomóc.
We ask it in Jesus' name.
Prosimy Cię o to w imieniu Jezusa.
Amen. I want to talk to you tonight about ways
Chcę porozmawiać z Tobą na temat sposobów, w jakie ludzie uciekają przed swoimi problemami, o tym, jak ich unikamy, zamiast się z nimi zmierzyć.
that people run from their problems, how we avoid things instead of dealing with them. Because I believe that we are in a time in our society when so many people are running from everything from their responsibility
Ponieważ wierzę, że dziś w naszym społeczeństwie tak wielu ludzi ucieka od wszystkiego, od obowiązków po odpowiedzialność.
to accountability. People run from hard work.
Ludzie uciekają przed ciężką pracą, uciekają przed tym, co trudne, starają się unikać trudnych miejsc, starają się unikać trudnych ludzi, starają się unikać wszelkiego rodzaju bólu.
They run from hard things. They try to avoid difficult places. They try to avoid difficult people. They try to avoid all kinds of pain.
Oczywiście nikt nie lubi bólu, ale z byciem wolnym zawsze wiąże się odrobina bólu.
Not that anybody loves pain, but there's a little bit of pain always in being set free. People run from themselves.
Ludzie uciekają od siebie.
A lot of people don't even know themselves at all.
Wielu ludzi w ogóle nie zna samych siebie.
They run from the truth.
Uciekają od prawdy, uciekają od przeszłości, boją się przyszłości.
They run from the past. They're afraid of the future. But the Bible teaches us that God wants us to live courageously, that He wants us to be bold and strong in Him, and to not really cower from anything, but to know that He is always with us.
Ale Biblia nas uczy, że Bóg chce, byśmy żyli odważnie, byli śmiali i silni w Nim. Nie żebyśmy się za Nim chowali, lecz wiedzieli, że zawsze jest z nami. A skoro Bóg jest z nami,
And because God is with us, we can face and deal with anything that we need to face and deal with in our life.
możemy się zmierzyć ze wszystkim, z czym myślimy. Jeśli w to wierzysz, powiedz Amen.
If you believe that, say amen. I believe that instead of running, we have to learn to stand still and see the salvation of the Lord.
Wierzę, że zamiast uciekać, powinniśmy nauczyć się, jak zachowywać spokój i szukać wybawienia w Panu.
Now, there's an interesting thing about running, and I'm going to show you four different places in the Bible to prove this, that whatever you run from, God will eventually take you back to that thing or that place that you ran from, and you will have to deal with it before you can ever really get well.
W uciekaniu jest coś interesującego. Pokażę Ci teraz 4 fragmenty Biblii, które pokazują, że przed czymkolwiek uciekasz, Bóg w końcu i tak cofnie cię do tej rzeczy lub tego miejsca, z którego uciekasz i zmusi cię do konfrontacji.
I got a few people that have actually been there, I guess, because you're getting it.
Jest tu kilka osób, które przez to przechodziły, jak sądzę, bo to rozumieją.
Amen. Now, you know, I was abused by my father sexually, and
Mój ojciec bardzo mnie skrzywdził, więc kiedy odeszłam z domu, myślałam, że to już koniec, ale zabrałam to doświadczenie ze sobą.
so when I left home, I just thought, well, that was over, but I realized later that I took it with me and it was in my soul, and I didn't want to deal with it.
Było w mojej duszy, ale nie chciałam się z nim uporać, bo to było bolesne, więc uciekałam przed tym, dlatego że nie chciałam się z tym zmierzyć.
It was painful. I didn't want to deal with it. So effectively, I was running from it because I just didn't want to face it. I didn't Want to talk about it.
Nie chciałam o tym mówić.
I didn't want to pray about it.
Nie chciałam się o to modlić.
I just wanted to pretend like it didn't exist.
Wolałam udawać, że to się nie zdarzyło.
I wonder if you have anything in your life from your past or even anything that maybe God's trying to deal with you about right now that you just have developed all these nifty little ways of just pretending like it doesn't exist
Zastanawiam się, czy jest coś w twoim życiu lub w twojej przeszłości, z czym Bóg chce, żebyś się teraz zmierzył, a ty wymyślasz 90 różnych sposobów na udawanie, że problem nie istnieje.
because you really don't want to deal with it.
Bo naprawdę nie chcesz się z tym zmierzyć.
Well, let me tell you something.
Zamiatanie problemów pod dywan jest bardzo niebezpieczne.
Sweeping things under the rug, so to speak, is actually a very dangerous thing. Just because you choose not to look at it, that doesn't mean that it's not there.
To, że na coś nie patrzysz, nie znaczy, że to przestaje istnieć. A Bóg nas namaścił, żebyśmy rozwiązywali problemy, a nie uciekali od nich.
And God has anointed us to deal with stuff and not run. Well, eventually, and I'm not suggesting that anybody do what God had me do.
Cóż, ostatecznie, i nie sugeruję, że powinieneś zrobić to, do czego Bóg skłonił mnie.
I am suggesting, however, that you do whatever God does lead you to do.
Sugeruję, żebyś podążał za prowadzeniem Boga.
Now, let me say that again. You don't need to do what God led me to do, but you do need to do what God leads you to do, and he does lead us in different ways.
Powtórzę, nie powinieneś robić tego, do czego Bóg skłonił mnie, ale powinieneś zrobić to, do czego ciebie prowadzi. A prowadzi nas często inaczej, więc
So I was praying one day, and I felt like God just put it on my heart.
pewnego dnia się modliłam i czułam, jak Bóg dotknął mojego serca.
The time is not yet, but the time is going to come
Jeszcze nie nadszedł czas, ale wkrótce nadejdzie, gdy wrócisz do tego i skonfrontujesz z Nim to, co ci zrobił.
when you're going to have to go and face your Father and confront him about what he did to you. If you've ever known anything about sexual abuse from watching TV programs or because it happened to you or from knowing somebody that it happened to, the whole thing operates on this terrible secrecy.
Jeśli wiesz coś o wykorzystywaniu seksualnym z telewizji lub doświadczenia twojego lub cudzego, to wiesz, że otacza je okropna tajemnica.
Don't tell anybody, don't tell your mother, don't let anybody know.
Nie mów nikomu, nie mów matce, nie pozwól nikomu odkryć prawdy.
The abuser is telling you that it's a good thing, but at the same time they're telling you to hide it, which is an oxymoron and doesn't make any sense.
Ktoś taki mówi, że nie robi nic złego, ale każe ci to ukrywać, co jest ze sobą sprzeczne i nie ma sensu.
And so I spent my whole life hiding everything that he was doing to me, afraid to tell anybody.
Więc przez całe życie ukrywałam to, co mi zrobił, bojąc się o tym komukolwiek powiedzieć.
And the last person you ever confronted about it was him.
Był ostatnią osobą, z którą chciałam to skonfrontować.
I remember one time writing a letter telling him how awful what he was doing to me made me feel, and I just got in so much trouble and got punished, and so I was afraid to ever even attempt to say anything to him again.
Pamiętam, że raz napisałam do niego list, w którym wyznałam, jak okropnie się czuję z tym, co mi robi, i zostałam za to ukarana, więc nie próbowałam więcej mu tego mówić.
And I think one of the most devastating things for me was being forced to act as if I liked something that I actually hated and despised.
Najbardziej wyniszczające było to, że musiałam udawać, że podoba mi się coś, czego nienawidziłam i czym się brzydziłam.
It was manipulation and control in the worst way.
To była najgorsza forma kontroli i manipulacji.
So when God told me that I was going to have to go and confront him and speak with him openly about what he did to me and how it affected me, the very thoughts of it just scared the living daylights out of me, and it was the last thing in the world that I wanted to do.
Więc kiedy Bóg powiedział, że będę musiała się z tym zmierzyć i otwarcie porozmawiać o tym, co mi zrobił i jaki to miało na mnie wpływ, przerażała mnie sama myśl o tym i była to ostatnia rzecz, jaką chciałam wtedy zrobić.
And I sure was glad that on that day, God spoke to my heart, the time is not now, but it will come.
Cieszyłam się, że Bóg powiedział, jeszcze nie nadszedł czas, ale miał nadejść.
And so maybe I could just say to you tonight, maybe God's just wanting you to get ready, at least mentally, to be willing to deal with things that you may need to deal with in order to get well.
I mogę to powiedzieć także tobie. Może Bóg czeka, aż będziesz gotowy psychicznie, żeby się zmierzyć z problemami, z którymi musisz się zmierzyć, by dojść do siebie.
You see, the thing is you can't run from things and hide from things and ever really get well.
Sęk w tym, że nie możesz wiecznie uciekać i chować się przed kłopotami, a przy tym być szczęśliwym.
Whether it's a sin in your life that you need to deal openly with God, whether you need to go back and make some restitution with somebody that you really hurt and wounded.
Czy chodzi o grzech, który musisz otwarcie wyznać Bogu, czy o pogodzenie się z kimś, kogo bardzo zraniłeś? Może jest ktoś, kto źle cię traktował, ale żyje w bańce mydlanej i tego do siebie nie dopuszcza.
Maybe somebody in your life has really mistreated you, and they're living in this fantasy land that it didn't bother them.
Może dla jego dobra musisz wrócić do tego i spokojnie porozmawiać o tym, co ci zrobił i jakie wzbudził w tobie uczucia.
And maybe for their sake, you need to go back and in a loving way sit down and confront them and tell them what they did to you and how they made you feel.
Czasami to konieczne,
Sometimes you can't get well without that.
żebyś doszedł do siebie.
And I know that all of you were not hurt in the way that I was hurt or the way that some other people in here have been hurt.
Wiem, że nie wszyscy zostali zranieni w taki sposób jak ja. Wielu z was w inny sposób, ale to, co dziś powiem, będzie dla każdego z nas do pewnego stopnia odpowiednie, nawet dla ludzi, którzy pozwalają innym sobą manipulować i sterować, bo nie chcą wywołać ich złości.
But let me tell you, I believe that what I'm going to share with you tonight applies to every single one of us in some way, shape, or form. Even people who let other people manipulate them and control them because they're afraid to make them mad.
Nie pozwól, by ktoś okradał cię z życia dlatego, że boisz się konfrontacji.
Don't let somebody else steal your life because you're afraid to confront them and say, you really have no right to control me and manipulate me, and I'm not going to let you continue to do it.
Powiedz, nie masz żadnego prawa, żeby mnie kontrolować i manipulować mną i nie zamierzam ci więcej na to pozwalać. Czy możecie powiedzieć amen?
Can anybody say amen? I mean, we want to come under godly authority and be submissive, but that doesn't mean that you let somebody else manipulate you and control you and live your life for you.
Oczywiście chcemy oddać się władzy Pana i być ulegli, ale to nie znaczy, że możemy pozwalać innym nami manipulować, kontrolować i żyć za nas naszym życiem.
We are to be God pleasers and not men pleasers.
Musimy spełniać życzenia Pana, nie ludzi.
And so I was glad that God didn't have me do it right then, because I sure didn't feel like I was ready.
Cieszę się, że Bóg nie kazał mi tego zrobić od razu, bo nie byłam wtedy na to gotowa.
But I don't know how long went by, maybe a couple of years, and I was spending some time with the Lord again one night, and I mean just in the middle of prayer, I heard the Holy Spirit say, the time is now.
Ale minęło może kilka lat i pewnej nocy, gdy spędzałam z Bogiem czas w środku modlitwy, usłyszałam, jak Duch Święty mówi, nadszedł czas.
Oh my gosh.
O Boże, cała się trzęsłam.
Well, I was shaking so hard and so scared.
Byłam przerażona.
But Dave went with me, and I went and I sat down in front of my dad.
Ale Dave pojechał ze mną, usiadł obok mnie naprzeciw ojca.
And of course, my mother was in the house, and so I was very concerned about what was going to happen to her because she'd already had a nervous breakdown from not dealing with her issues and the things going on in our home.
W domu była moja mama i bardzo się martwiłam, jak zareaguje, bo przeżyła już załamanie nerwowe, przez to, że nie radziła sobie z problemami w naszym domu. Nie chciałam, żeby znów zachorowała i znów role się zamieniły.
And I didn't want to make her sick again, and I reverted back to trying to protect a mother who never protected me.
Próbowałam chronić moją matkę, chociaż ona mnie nie chroniła.
It's kind of interesting, isn't it, how you get into these goofy things that, here I am trying to protect her, but yet she never protected me.
To ciekawe, prawda? Jak jesteśmy uwikłani w takie nienormalne sytuacje. Próbowałam ją chronić, mimo że ona nigdy nie chroniła mnie.
And so it was quite a frightful scene, but I remember confronting him and telling him, we need to talk about what you did to me.
To było straszne, lecz stawiłam mu czoła i powiedziałam, musimy o tym porozmawiać. Wpadł w furię i zaczął wyrzucać mi wiele różnych rzeczy.
And boy, he got mad and started firing all kinds of things back at me.
Chciałaś, żebym ci to robił i tak dalej.
Well, you wanted me to do it and this and that.
Odparłam, to niedorzeczne.
I said, that is ridiculous.
Kontrolowałeś mnie przez strach, nienawidziłam cię i nienawidziłam każdej rzeczy, którą mi robiłeś.
You controlled me with fear, and I hated you, and I hated every single thing that you did to me. Well, and so anyway, I just told him what you did has really hurt me, and it's really caused a lot of problems in my life, and it was wrong.
Powiedziałam, to, co robiłeś, bardzo mnie raniło. Spowodowało w moim życiu wiele problemów i było złe. I musiałam ci o tym powiedzieć.
And I just needed to tell you how I feel about it. But I did tell him that because of my love for God, I was willing to forgive him, but I wanted him to deal with it so he could get well and not just run from it and hide from it.
Powiedziałam to, bo z powodu miłości do Boga byłam gotowa mu przebaczyć i chciałam, żeby on też się z tym zmierzył, zamiast uciekać i chować się przed tym. Cóż, nie skończyło się to tak, jak chciałam.
Well, It didn't end the way I would have liked for it to have ended, but I had obeyed God, and so a door of freedom opened up for me that never could have opened if I would have continued to let the fear of man manipulate me and control me.
Ale musiałam zgodzić się z wolą Boga i otworzyły się dla mnie drzwi wolności, które nigdy nie zostałyby otwarte, gdybym dalej pozwalała, by manipulował mną i kontrolował mnie strach przed człowiekiem. Bóg nie jest zadowolony, gdy okazujemy więcej strachu przed ludźmi niż bojaźni Bożej.
God is not happy with us when we are more afraid of man than we have a reverential fear and awe for God.
Nie każę ci się bać Boga.
I'm not saying to be afraid of God, but we need to know that when God says it's time to deal with this, that it's time to deal with it, and our lives are not going to work well if we don't.
Ale pamiętaj, że gdy Bóg mówi, że nadszedł czas z czymś się zmierzyć, to nadszedł ten czas i twoje życie nie będzie dobre, jeśli tego nie zrobisz.
And I said this morning, but I'm going to say it again.
Powiedziałam to już rano, ale powtórzę dla wielu z was.
For many of you, I'm coming with a prophetic word tonight saying to you, it's time.
Przyszłam tutaj z proroczym przesłaniem. Nadszedł czas.
It's time to get the stuff out from under the rug that you stuffed under there.
Nadszedł czas, żebyś wyciągnął spod dywanu wszystkie problemy, które tam zepchnąłeś.
You don't want to stuff your stuff.
Nie chcesz chować swoich problemów.
You got to deal with things, because if you don't deal with them, they will deal with you.
Musisz się z nimi rozprawić, bo jeśli tego nie zrobisz, one rozprawią się z tobą. Okradną cię z radości i będą w tobie coraz mocniej zakorzenione, co spowoduje poważne, poważne problemy.
They steal your joy, and they just get more deeply rooted on the inside of you, and it causes deep, deep, deep problems.
Nie warto uciekać przed czymkolwiek, nawet przed czymś tak małym jak posprzątanie szafy albo uporządkowanie domu, który jest w koszmarnym stanie.
We don't want to run and hide from anything, not even something as little as getting the stupid closet cleaned out or getting our house in order that's a wreck. We need to stop acting like everything overwhelms us and know who we are in Christ, that He is Emmanuel, God with us, that He is in us, and the greater one lives in us.
Przestań się zachowywać tak, jakby wszystko cię przytłaczało. Pamiętaj, kim jesteś w Chrystusie, że On jest Emanuel, Bóg z nami, że On żyje w nas. Najwyższy jest z nami.
Let's don't just sing songs about it, let's live it.
Nie śpiewaj tylko o tym, żyj tym.
Amen? And so I found that God made me go back and confront some things before I could really get well and go on.
Więc Bóg sprawił, że wróciłam do przeszłości i zmierzyłam się z problemami, zanim doszłam do siebie.
I also had a great difficulty with people who had personalities like my father did.
Miałam też problem z ludźmi z podobną osobowością do mojego ojca.
If you were raised by somebody that had a certain kind of personality and they really mistreated you, you may have the same reaction to those kinds of personalities that I did.
Jeśli wychowywał cię ktoś o określonym charakterze i ten ktoś źle cię traktował, możesz potem tak samo reagować na te cechy jak ja.
Well, my mother was really weak in that she just wouldn't deal with my father, even though she knew what he was doing.
Moja mama była bardzo słaba. Nie potrafiła poradzić sobie z moim ojcem, mimo że wiedziała, co robił.
And so I grew up hating weakness.
Więc dorastałam, nienawidząc słabości.
I mean, I despised weakness. I didn't want to hear anybody whining around saying, I can't, it's just too hard.
Gardziłam nią. Nie znosiłam, gdy ktoś jęczał. Nie mogę, to za trudne.
It would just make me so mad I couldn't hardly stand it.
To mnie złościło.
And I became one of these kind of people.
Nie mogłam tego znieść.
Bless God, I'm going to do anything that I want to do.
Więc stałam się jedną z tych osób.
Well, that had a good side to it because it helped me press through and even do a lot of the things that I'm doing today, but I couldn't let it get out of balance and become like then I felt like everybody in the whole world had to be like me and despise everybody that wasn't strong.
Chwała Panu, będę robić wszystko, co chcę. Oczywiście miało to dobrą stronę, bo pozwoliło mi iść naprzód i zrobić wiele rzeczy, które robię dzisiaj, ale musiałam zachować równowagę. Nie mogłam myśleć, że wszyscy ludzie powinni być tacy jak ja i gardzić tymi, którzy nie byli silni.
I also had a real problem with my dad's personality, and so I had
Miałam problem z osobowością mojego ojca, więc radziłam sobie z ludźmi na dwa sposoby.
two ways of dealing with people. I either got with somebody that I could control,
Albo szukałam ludzi, których mogłam kontrolować,
or if I got with somebody that was super strong, I would cower down again like I did to my dad's authority and let them control me.
albo podporządkowywałam się ludziom supersilnym, tak jak pozwalałam ojcu rządzić sobą.
A to nie jest żaden sposób na życie.
And that's no way to live. We need to be free to be ourselves, be who God created us to be, make our own decisions, live our own life, live to please God, and not be manipulated and controlled by the past or the people from our past.
Musimy być wolni, być sobą, być takimi, jakimi Bóg nas stworzył. Podejmować własne decyzje, żyć swoim własnym życiem, żyć, by zadawalać Boga, a nie być manipulowanymi, kontrolowanymi przez przeszłość lub przez ludzi z naszej przeszłości.
Amen. No matter what somebody did to you, you don't have to keep bleeding from it for the rest of your life.
Nieważne, co ktoś ci zrobił, nie musisz z tego powodu krwawić do końca życia.
So, just the point that when you run from anything, God will ultimately make you go back and face it.
Puenta jest taka, że przed czymkolwiek uciekasz, Bóg w końcu każe ci wrócić i się z tym zmierzyć.
Moses, Acts chapter 7, verse 22.
Mojżesz. Dzieje apostolskie, rozdział 7, werset 22.
So Moses was educated in all the wisdom and culture of the Egyptians, and he was mighty powerful in his speech and in his deeds.
Mojżesza wykształcono we wszystkich naukach egipskich i potężny był w słowie i czynie.
You see, God was training him for something he was going to be doing years later.
Bóg przygotowywał go do czegoś, czym miał zajmować się w późniejszych latach.
And some of you right now may think that what you're doing is just so useless because you got a dream to do this other thing.
Wielu z was myśli pewnie, że to, co teraz robicie, jest bezużyteczne, ponieważ marzycie o czymś innym, ale wszystko, co robisz, jest częścią jakiejś następnej rzeczy, którą będziesz robić.
But everything that we do is part of the next thing that we're going to do. Amen? And when he was in his 40th year, it came into his heart to visit his kinsmen, the children of Israel, to help them and to care for them.
Gdy skończył lat 40, przyszło mu na myśl odwiedzić swych braci, synów Izraela, by się o nich zatroszczyć i im pomóc.
He had a desire to help people. That was a good thing.
Miał pragnienie niesienia ludziom pomocy, to dobre.
And on seeing one of them being unjustly treated, he defended the oppressed man and avenged him by striking down the Egyptian and slaying him.
I zobaczył jednego, któremu wyrządzono krzywdę. Stanął w jego obronie i zabiwszy Egipcjanina, pomścił skrzywdzonego.
He expected, and I love this verse, and I'm going to talk to you a little bit more about tomorrow about why I like it so much.
Sądził... Uwielbiam ten werset. Jutro powiem więcej dlaczego.
He expected his brethren to understand that God was granting him deliverance by his hand, taking it for granted that they would accept him, but they did not understand.
Sądził, że bracia jego zrozumieją, iż Bóg przez jego ręce daje im wybawienie. Lecz oni nie zrozumieli.
You know, I thought when God called me into ministry that everybody would clap and cheer, but they did not clap and cheer.
Wiesz, gdy Bóg powołał mnie do służby, sądziłam, że wszyscy będą mnie oklaskiwać, ale nie klaskali.
They did not understand.
Nie rozumieli, nie byli podekscytowani.
They were not excited, and I got the exact opposite of what I expected from people.
Otrzymałam od ludzi dokładnie odwrotną reakcję niż ta, której się spodziewałam. Czy kiedykolwiek ludzie zareagowali zupełnie inaczej niż się spodziewałeś?
Do you ever get the exact opposite of what you expected from people? You know what? God doesn't want us to make our decisions based on whether or not people clap and applaud.
Bóg nie chce, żebyśmy podejmowali decyzje na podstawie tego, czy podobają się ludziom. Chce, żebyśmy robili to, czego On od nas wymaga.
He wants us to do what we do because we believe that's what He wants us to do. It's time for some people to stand up and be strong in the Lord and stop being manipulated by popular opinion.
Czas, by niektórzy ludzie powstali i zaczęli być silni w Panu i nie pozwalali, by manipulowała nimi powszechna opinia.
Then on the next day, he suddenly appeared to some who were quarreling and fighting among themselves, and he urged them to make peace and become reconciled, saying, "Men, your brethren, why do you abuse and wrong one another?"
Następnego dnia zjawił się wśród nich, kiedy bili się między sobą i usiłował ich pogodzić. Ludzie, braćmi jesteście, zawołał, czemuż krzywdzicie jeden drugiego? Ten jednak, który krzywdził bliźniego, odepchnął go.
Whereupon the man who was abusing his neighbor pushed Moses aside, saying, "Well, who appointed you a judge or a ruler over us?
Któż ciebie ustanowił panem i sędzią nad nami, zawołał.
Do you intend to kill us like you did the Egyptian yesterday?"
Czy chcesz mnie zabić, tak jak wczoraj zabiłeś Egipcjanina?
Verse 29. At that reply, Moses sought safety by flight.
Werset 29. Na te słowa Mojżesz uciekł.
That means he ran away.
Czyli Mojżesz uciekł i żył jako cudzoziemiec w ziemi Madian, gdzie urodziło mu się dwóch synów.
And he was an exile and an alien in the country of Midian, where he became the father of two sons. And when
Po 40 latach, czyli miał już 80 lat.
40 years had gone by, which now means he was 80,
Mój Boże, uciekanie potrafi pochłonąć wiele czasu.
my goodness, running can waste a lot of time. There God appeared to him in the wilderness.
Ukazał mu się na pustyni.
Now you'll notice in all four of these things that I'm going to share with you tonight, that anytime these people ran, they always ended up in the wilderness.
We wszystkich czterech fragmentach, które dziś przytoczę, za każdym razem, gdy ludzie uciekali, Bóg ukazywał im się na pustyni.
Is anybody with me tonight?
Rozumiesz przesłanie? Pustynia to suche, okropne, nędzne miejsce.
The wilderness is a dry, miserable, wretched place.
Nie czujesz się dobrze z niczym w twoim życiu, co wywołuje kolejne problemy, bo gdy nie podoba ci się to, co robisz, to jakimś cudem zawsze znajdziesz wymówki lub zrzucisz winę na kogoś innego.
You don't feel good about anything in your life, and then it develops all kinds of other problems, because if you don't like what you're doing, then some way you have to find some way to make an excuse for it or to blame it on somebody else. And we get so far down the rabbit hole that we don't have any know-how of how to get out.
I w ten sposób możesz utknąć w takiej dziurze, nie wiedząc, jak się z niej wydostać.
So after 40 more years had went by, and he was now 80, God appeared to him in a burning bush.
Po 40 latach ukazał mu się na pustyni góry Synaj anioł pański w płomieniu ognistego krzaka.
When Moses saw it, he was astonished and marveled at the sight.
Zobaczywszy go, Mojżesz podziwiał ten widok.
And then he went close to investigate, and there came to him a voice of the Lord saying, now this is so good, I am the God of your forefathers, the God of Abraham, of Isaac, and Jacob.
Lecz kiedy podszedł bliżej, aby się przyjrzeć, rozległ się głos Pana. To jest wspaniałe. Jam jest Bóg przodków, Bóg Abrahama i Izaaka i Jakuba.
And Moses trembled and was terrified, so much that he did not even choose to look.
Przeraził się Mojżesz i nie śmiał patrzeć.
Then the Lord said to him, take your sandals off your feet, the ground on which you're standing is holy ground.
Zdejm sandały z nóg, powiedział do niego Pan, bo miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą.
Verse 34. Because I have most assuredly seen the abuse and the oppression of my people in Egypt, and I have heard their sighings and groanings.
Werset 34. Długo patrzyłem na ucisk ludu mego w Egipcie i wysłuchałem jego westchnień i stąpiłem, aby ich wyzwolić.
I have come down to rescue them. Now watch this.
I słuchajcie, przyjdź, poślę cię teraz do Egiptu.
So now come, and I will send you back to Egypt. Come on, somebody ought to shout.
Możecie to sobie wyobrazić?
See, how can we ever be free from anything if we're running from it?
Jak możesz wyzwolić się od czegoś, jeśli wciąż przed tym uciekasz?
How can we possibly be free from it if all we hope is that we never have to deal with it again?
Jak możesz uwolnić się od czegoś, jeśli masz nadzieję, że nigdy nie będziesz musiał się z tym zmierzyć? Jeśli twoim celem jest uniknięcie konfrontacji, to mogę cię zapewnić, że diabeł zadba o to.
If that's our goal, to never have to deal with anything again, I can guarantee you the devil's going to make sure that you deal with it around every corner.
Będziesz się z nimi mierzyć wszędzie, gdzie pójdziesz. Żeby dojść do punktu, w którym nie będziesz się bać swoich problemów, musisz się z nimi zmierzyć.
And the way to get to the point where you are not afraid of things is to face them. The only way that fear ever goes away is when you face it, when you confront it.
Jedyny sposób na uwolnienie się od strachu to stawienie mu czoła, konfrontacja.
Got to learn how to do it afraid.
Musisz działać mimo lęku.
When I sat in front of my father, I was so afraid.
Gdy usiadłam naprzeciw ojca, byłam przerażona, cała się trzęsłam, byłam zdenerwowana.
I was shaking. I was so nervous. But I could not get on the other side of it unless I dealt with it.
Ale wiedziałam, że nie uda mi się dotrzeć na drugą stronę, jeśli sobie z tym nie poradzę.
The only way that you can get free is to deal with things.
Jedynym sposobem na uwolnienie się od problemów jest zmierzenie się z nimi.
The truth will make you free, but the truth has to be applied in your life in order to make you free.
Prawda cię wyzwoli, ale żeby tak się stało, musisz wdrożyć ją w swoje życie.
He ran from
On uciekł z Egiptu, więc Bóg znów go tam wysłał.
Egypt, and God sent him back to Egypt. Genesis chapter 16, verses 8 and 9.
Księga Rodzaju 16, wersety 8-9. Wiem, że niektórzy z was zaczynają się niecierpliwić.
Now, I know some of your wheels are turning. You're thinking, how does this apply to me?
Myślisz, jaki to ma związek ze mną?
How does this apply to me? Well, I'm quite sure God will show you.
Cóż, jestem przekonana, że Bóg ci pokaże jaki.
I honestly think that some people have things buried so far down in them that it's under so many layers, still hurting them and causing them pain, but they don't even realize it's a problem in their life.
Wielu ludzi zakopało w sobie problemy. Są tak głęboko, że nadal powodują ból, a oni nawet nie zdają sobie sprawy z ich istnienia.
Genesis chapter 16, verses 8 and 9.
Księga Rodzaju, rozdział 16, wersety 8 i 9.
Now, this is a situation where
To jest ta sytuacja. Bóg obiecał Abrahamowi i Sarze potomstwo, ale Sara nie zaszła od razu w ciążę.
God had promised Abraham and Sarah a child, and Sarah wasn't getting pregnant fast enough, and many years had gone by, and she was disappointed, so she came up with this very carnal, fleshly, bright idea that she would have her handmaiden, Hagar,
Minęło wiele lat i była tak rozczarowana, że wpadła na cielesny pomysł. Jej służąca, Hagar, została drugą żoną Abrahama.
become her husband's secondary wife, which you would think any woman would be smarter than that, but she wasn't.
Pomyślałbyś, że każda inna kobieta miałaby więcej zdrowego rozsądku niż ona. Więc Hagar zaszła w ciążę i zaczęła być w stosunku do Sary nieprzyjemna.
And sure enough, Hagar got pregnant, and then she got an attitude towards Sarah.
Dziś wyglądałoby to tak.
Today it might go something like, <laughs> I'm pregnant and you're not.
Jestem w ciąży, a ty nie.
So Sarah got to the point where she didn't want Hagar around anymore.
Więc Sara nie chciała już jej mieć w pobliżu
So Abraham made her leave.
i liczyła, że Abraham ją odeśle.
He dealt with her, afflicting her. He didn't make her leave.
Abraham tego nie zrobił i Sara ją upokorzyła.
And she fled. Verse 6 says she ran, or she fled from the situation.
I w wersecie 6 czytamy, że Hagar uciekła z tej sytuacji.
Verse 7, but the angel of the Lord found her by a stream of water.
Werset 7. Anioł pański znalazł Hagar na pustyni.
Where?
Gdzie?
Where?
Gdzie? Przy drodze wiodącej do Szur i zapytał: Hagar, niewolnico Saraj, skąd przyszłaś i dokąd idziesz?
On the road to Shur. And he said, Hagar, Sarai's maid, where did you come from and where are you going? And she said, I'm running away from my mistress.
A ona na to: uciekłam od mojej pani.
And watch what God said to her.
I zobacz, Bóg jej nie powiedział: rozumiem, uciekaj prędko.
He didn't say, I understand, run fast. Says the angel of the Lord said to her, go back.
Wtedy anioł pański rzekł do niej: wróć,
Well, <laughs>
wróć do twej pani i pokornie poddaj się pod jej władzę.
go back to your mistress and humbly submit to her control. Now, what kind of a thing is that?
Co to ma być?
Here this woman is mistreating her.
Ta kobieta bardzo źle ją traktowała.
She's running away from it, which seems like a reasonable thing to do.
Ucieczka od niej wydaje się rozsądnym rozwiązaniem, ale coś ci powiem.
Let me tell you something.
To, że chcesz uciec z miejsca, w którym czujesz się niekomfortowo, nie znaczy, że Bóg chce, żeby się opuścił.
Just because you want to get away from a place that's uncomfortable for you, that doesn't mean that God wants you to leave. Now we're connecting.
Teraz się rozumiemy.
Now, there are times to leave places, but it's not when you feel like it, it's when God makes you leave.
Czasami trzeba pewne miejsca opuścić, ale nie wtedy, kiedy ty tego chcesz, lecz gdy Bóg tego chce. Bóg kazał Abrahamowi odejść.
God told Abraham to leave. You leave the place where you're at, get away from your family and all your relatives, and you go to a place that I will show you.
Opuść miejsce, w którym jesteś, opuść swoją rodzinę i wszystkich krewnych i idź do miejsca, które ci pokażę.
They were all idol worshipers, and God couldn't do anything with Abraham until he got away from their influence.
Wszyscy czcili tam bożki. I dlatego Bóg nie mógł nic zrobić z Abrahamem, dopóki był pod ich wpływem.
God may tell you to get away from some ungodly friends.
Bóg może ci kazać opuścić bezbożnych przyjaciół.
He might tell you to leave a job where they're making you do things that are sinful.
Może każe ci rzucić pracę, w której musisz robić grzeszne rzeczy.
But there's a lot of other times when we leave someplace just because we're not being treated the way we think we deserve to be treated.
Ale wiele jest takich sytuacji, kiedy rezygnujemy, bo nie jesteśmy traktowani tak, jakbyśmy chcieli.
And maybe learning how to deal with some of those things is exactly what God wants, and he's got us in the place he wants us to be for right now.
A może nauczenie się radzenia sobie z takimi sytuacjami jest właśnie tym, czego Bóg chce od nas i jesteśmy dokładnie tam, gdzie chce nas widzieć.
I worked for somebody else in ministry for 5 years, and I did not feel that I was treated right.
Pracowałam w cudzej służbie przez 5 lat i nie czułam się tam dobrze traktowana.
And it was hard, hard.
I to było trudne, trudne, ekstremalnie trudne.
I'm talking to the maximum it was hard. It was one of the hardest things that I've ever done in my whole life, to not just get up and in my style of doing it say, I'm out of here.
Jedną z najtrudniejszych rzeczy w życiu było powstrzymywanie się, żeby nie powiedzieć, jak to miałam w zwyczaju, wynoszę się stąd.
But you know what? That would have been easy.
Ale to byłoby zbyt łatwe. I po raz kolejny uciekłabym
And then once again, I could have avoided somebody else that had a personality like my dad's.
przed kimś, kto miał osobowość podobną do mojego ojca.
I could have taken care of myself instead of waiting for God to take care of me.
Mogłam sama zadbać o siebie, zamiast czekać, aż Bóg to zrobi. Rozumiesz?
Are you there? And I knew that I knew that I knew in the pit of my gut that God did not want me to go yet.
Ale w głębi duszy wiedziałam, że Bóg nie chce, żebym odchodziła.
Just because you want to do something, that doesn't mean that you get to do it.
To, że chcesz coś zrobić, nie znaczy, że masz prawo to zrobić.
Do I need to say that again?
Czy muszę to powtórzyć?
Just because you want to do something, that doesn't mean that you get to do it.
To, że chcesz coś zrobić, nie znaczy, że masz prawo to zrobić.
If we're going to be really submitted to God, do you think it was easy for Dave to stay with me the first few years that we were married?
Jeśli chcesz być naprawdę posłuszny Bogu, myślisz, że Dave'owi było łatwo wytrwać przy mnie przez pierwsze lata naszego małżeństwa?
It couldn't have been.
Nie mogło być.
And I don't really think that Dave ever seriously thought about leaving, but he did finally get around to saying to me, if you keep acting the way you act, I'm not sure what's going to happen.
Ale chociaż sądzę, że nigdy nie myślał poważnie o odejściu, to w końcu mi powiedział, jeśli będziesz nadal tak się zachowywać, to nie jestem pewien, co się stanie.
And that was kind of like Dave saying, I may just be out of here if this continues.
I to było tak, jakby powiedział, jeśli nadal będziesz to robić, odejdę.
And I knew that he wasn't the type of guy to threaten.
Wiedziałam, że nie jest typem mężczyzny, który chciałby mi grozić.
He married me because he felt in his heart that he was supposed to, and he was committed to seeing it through to the finish.
Ożenił się ze mną, ponieważ w sercu czuł, że powinien i postanowił wytrwać do samego końca.
And I believe that sometimes God will take a mature Christian and he'll put them with somebody who is broken and needs help.
I myślę, że Bóg czasami bierze dojrzałego chrześcijanina i stawia go obok kogoś, kto jest złamany i potrzebuje pomocy. Wiem, pewnie niektórzy z was myślą, daj już spokój.
Yeah, I know some of you are going like, oh.
Nasze społeczeństwo uzależniło się od komfortu.
In our society, we have become addicted to comfort.
Biblia podaje, że powinniśmy służyć Bogu bez względu na to, czy jest nam z tym dobrze, czy nie, czy to wygodne, czy trudne, w dobrych i złych chwilach.
The Bible says that we're to serve God whether it's convenient or inconvenient, comfortable or uncomfortable, in season or out of season.